No, dyrekcja ustali, ustaliliśmy, albo dyrekcja ze mną ustaliła, że premiera odbędzie się dziesiątego stycznia, dobrze mówię? dziesiątego stycznia dwa tysiące czternastego roku. E, czyli to wcale nie tak, nie tak, nie tak e, długi czas, prawda?
Próby zaczną się już po premierze Joanny, czyli
E, moim zadaniem jest napisać ten tekst e, do, tak umawialiśmy się <clears throat> z reżyserem i z dyrektorem, e, do powiedzmy dwudziestego września.
to zakończyć.
Tak znaczy oddać gotowy, po prostu żeby już oni sobie, żeby zrobili kopię egzemplarza i żeby mogli wejść w próbę czytania. No i mogę powiedzieć, że koncept tej, tej, tej opowieści polega na tym, żeby opowiedzieć o ostatnim, ostatnich chwilach pobytu Witolda Gombrowicza w trzydziestym dziewiątym roku. Bo wiemy, że stąd wyjeżdżał, no ale dokładnie możemy pokazać palcem, z jakiego nabrzeża ten statek odchodził, którym już nigdy, znaczy to jest szokujące, że Gombrowicz już nigdy do Polski nie wróci, prawda? Chociaż nie miał takich planów, ale tak go, tak go życie. No i teraz, cóż mogę powiedzieć, no, na razie to wszystko jest w pewnych szkicach i pomysłach. Ja zacznę to tak gorąco pisać, czyli ostro, gdzieś w czasie wakacji. Myślę, że już w połowie czerwca. Teraz kończę katorżniczo powieść długą i grubą, której nie mogę przez lata skończyć, ale to jest warunek, żeby zacząć następny, bo jak się jedno rozgrzebie, to potem drugie. No, dla teatru ta sztuka będzie, będzie gotowa, jak mówię, w połowa września. No i tyle. No, to nie ma, to nie, to, to nie będzie sztuka o Gdyni jako, jako bohater, jako jakimś szczególnym temacie, ale oczywiście wszystko się rozgrywa w Gdyni. To jest Gdynia przedwojenna, tuż przed zatonięciem Titanica, czyli Europy, no bo to będzie katastrofa. No i, i, i niewątpliwie to tło będzie ważne. Ja już zbieram różne tam smaczki, ciekawostki i tak dalej. No ale jak mówię, głównym bohaterem będzie Gombrowicz i jakby od niego się cała historia zaczyna i się kończy w momencie, kiedy będziemy słyszeli, nie wiem, jak pan reżyser się na to zgodzi, że ten buczenie trans-, transatlantyka, prawda? Ten uuu, uuu. No i kurtyna. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.